Moi drodzy, dziś zapraszam Was na vlog o miasteczku Ellinikon. Pójdziemy sobie na budowę tego miasteczka. Powiemy sobie o tym, co to miasteczko naprawdę znaczy, jaka jest idea budowy tego miasteczka. Powiemy sobie o tym, co ono znaczy dla takich naprawdę zwykłych nas, zwykłych mieszkańców Aten, zwykłych mieszkańców Grecji. Powiemy sobie o tym, ile kosztują apartamenty, ile kosztują mieszkania w takim oto miasteczku. Powiemy sobie troszeczkę o takich teoriach S związanych z budową, te, z budową tego miasteczka. Powiemy sobie dokładnie, co ono znaczy, gdzie ono się znajduje, ilu mieszkańców pomieści, ile będzie kosztować, ile zysków wygeneruje dla państwa greckiego i pokażę Wam tą budowę tutaj z, z, z plaży, bo tutaj z tej strony, moi drodzy, są, jest morze. Jak widzicie, tutaj to miasteczko idzie w zupełnie inną stronę. Także pójdziemy sobie, zobaczymy też wieżę Rivierę, jak wygląda jej budowa. Także moi drodzy, zapraszam, będzie ciekawie.
هو دلوقتي معايا المقصود الصحيان مع
Επόμενη στάση, πρώτη Ελληνικού, Ελληνικό. Παρακαλούμε, ακολουθήστε τη δεξιά πλευρά του βλάκου. Ευχαριστούμε. Next stop, First Ελληνικού, Ελληνικό. Please disembark from the right side of the tram. Thank you.
Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jak zauważyliście, jest tutaj dosyć głośno, bo jest tutaj taka centralna ulica, która troszeczkę chyba gryzie się z ideą takiego spokojnego, zielonego miasteczka, gdzie nie ma szumu, nie ma ruchliwych ulic, gdzie przemieszczasz się tylko i wyłącznie rowerem, a tutaj w samym środku właśnie taka ruchliwa bardzo autostrada. Hmm, jak to się ma do tego? No zaraz Wam oczywiście o tym powiem. Ale tak, jeśli chodzi o ścisłość, co to jest za miasteczko, no to moi drodzy, idea tego miasteczka brzmi tak, że w ciągu piętnastu minut każdy mieszkaniec tego miasteczka może dojść do dowolnego, do dowolnego miejsca w tym miasteczku, czyli jeśli potrzebuje iść do pracy, do szkoły, do kawiarni, do restauracji, w ciągu piętnastu minut powinien jak najbardziej dojść. No ale moi drodzy, to miasteczko ma sześć przecinek dwa miliona metrów kwadratowych, czyli jego powierzchnia jest mniej więcej o e, no, trzy razy większa niż Monako, e, czyli no, jest dosyć spore, prawda?
E, I teraz, e, e, czy w ciągu piętnastu minut dasz radę dojechać gdziekolwiek? No raczej nie. No raczej nie, tutaj bym się naprawdę w tym momencie nie zgodziła. E, Co jeszcze, moje drogo, e, moi drodzy? Centralnym elementem tej inwestycji jest oczywiście wieża Riviera, do której właśnie zmierzamy. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł iść tutaj tędy, czy, czy po prostu nie przejść tutaj sobie na chodnik. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. W ogóle zaraz ja moją e, kamerkę odwrócę, tak żebyście mieli w ogóle wgląd na to, co się dookoła mnie dzieje. Także moi drodzy, e, tutaj my znajdujemy się w takiej, e, na takiej, na, w tym głównym parku wodnym, e, który ma w ogóle sam zasilać siebie, jeśli chodzi e, o wodę, mimo że nie ma opadów. E, I tutaj ten park będzie miał, moi drodzy, dwa miliony metrów kwadratowych. E, On ma być największym parkiem e, przybrzeżnym w ogóle w całej Europie. E, Moi drodzy, szacuje się, że w fazie budowy zatrudnienie znajdzie tutaj dziesięć tysięcy osób, a w fazie operacyjnej siedemdziesiąt pięć tysięcy osób, co łącznie daje, moi drodzy, osiemdziesiąt tysięcy nowych miejsc pracy. Czyli dla Grecji, która boryka się cały czas z bardzo dużym bezrobociem, no to to jest potężny zastrzyk i pieniędzy, no bo ludzie zarobią, a jak ludzie zarabiają, no to e, oczywiście płacą e, podatki. To jest po prostu bardzo, bardzo ważne dla Grecji w tym momencie. Moi drodzy, e, ponadto e, projekt ma również znacząco przyczynić się właśnie do produktu krajowego e, brutto, zwiększając go o dwa przecinek cztery procent, czyli <laughs> jak na greckie warunki to jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Do ukończenia oczywiście tego projektu. Lampta Developer, który jest głównym sponsorem tego miasteczka, twierdzi, że Ellinikon wygeneruje czternaście miliardów euro wpływów podatkowych dla budżetu państwa tylko i wyłącznie w całym okresie jego realizacji. A teraz, moi drodzy, przełączę wam kamerę, żebyście właśnie więcej widzieli, nie tylko ulicę, ale oczywiście jak to tutaj wszystko wygląda. Moi drodzy, to jest projekt tego parku, który ma tutaj powstać, koło właśnie tej wieży Riviera. I to jest, tak moi drodzy, byłam z tamtej strony, tu gdzie jest właśnie morze, no ale niestety pan powiedział, że nie mogę tamtędy przejść, muszę mieć w ogóle pozwolenie. I teraz, i teraz tak, moi drodzy, jest tak, w kontekście turystyki To miasteczko, to Ellinikon, ma na celu zlikwidowanie taką, takiej sezonowości w Atenach, żeby właśnie turyst, żeby turyści byli cały rok i żeby przede wszystkim, no, podejrzewa się, że wygeneruje to jeszcze milion więcej turystów rocznie. No i jednocześnie oczywiście zlikwiduje tą sezonowość, no sprawi, że Ateny po prostu będą bardzo dużo, no będą po prostu generować większe wkłady w budżet państwa, moi drodzy. To jest przecież bardzo ważne. I teraz wyobraźcie sobie tak, z jednej strony ten projekt jest propagowany jako ucieleśnienie, wiecie, takiej idei dostępności usług w zakresie krótkiego spaceru, że w ciągu piętnastu minut, że mamy dojść do każdego, do każdego miejsca w tym miasteczku. A zobaczcie, jaki on jest ogromny. On jest ogromny, to już lotnisko to jest jeszcze ho, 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 hen, hen. I tam właśnie ono się ciągnie aż, pod, aż tutaj, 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 pod te góry. Zobaczcie, ile, ile, ile tego jest. I tak, moi drodzy, opisuje się go jako taki globalny cel turystyczny, że znaczy przede wszystkim tak, przede wszystkim mówi się, że będzie to takie miasteczko właśnie ekologiczne, małe, z, tam gdzie właśnie wszyscy sąsiedzi będą się znali, gdzie nie będzie w ogóle żadnych spalin, ale zobaczcie, co oni zrobią z tą ulicą, ja bym chciała, ja bym chciała wiedzieć, no bo naprawdę nie wiem, bo generalnie ta ulica, to ona łączy, to, to jest, ona łączy po prostu to miasteczko z Atenami. Nie sądzę, żeby oni zrobili na przykład ścieżkę rowerową, wiecie, od Aten tutaj po samo to miasteczko. Tym bardziej jeśli chodzi o tą ścieżkę rowerową, moi drodzy, po której ja sobie ostatnio szłam i powiedzieliście, jak mogę iść w ogóle po ścieżce rowerowej, e, łamię w ogóle wszelkiego rodzaju zasady. E, tak, moi drodzy, ja, ja nie znam ścieżek rowerowych. Ja, ja pierwszy raz byłam na takiej ścieżce rowerowej. E, jest tak, bo jest tak, e, mamy ścieżkę rowerową w centrum Aten i mamy ścieżkę rowerową tutaj. E, także dla mnie to była całkowicie nowość. Powiem wam, że ja naprawdę nie wiedziałam, że po tej ścieżce nie można chodzić. Bijcie mnie lub nie, ja naprawdę nie wiedziałam, że, że po tej ścieżce nie można chodzić. Ale nie sądzę, żeby właśnie zrobili, połączyli to miasteczko e, razem z, z tą ścieżką rowerową, która jest, moi, moi drodzy, w tym momencie ta ścieżka jest gdzieś około, e, ja wiem, od trzech do pięciu kilometrów stąd. E, a Ateny jest, no ja wiem, z piętnaście kilometrów do centrum Aten. No także, patrzcie tutaj, o, jak będzie wyglądać, proszę bardzo. Ja tutaj nie wpadła teraz na ten. Jak będzie wyglądać to miasteczko? Zobaczcie, już to, to jest tak, tutaj jest ta wieża, tu jest, tu jest ta cała plaża. Zobaczcie, tutaj są oczywiście jachty. Oj, pięknie, pięknie. Tylko wiecie, e, wiecie co, o co ja bym się chciała zapytać?
Czy taki zwykły mieszkaniec Aten będzie miał w ogóle wstęp do tego miasteczka? Czy tylko właśnie bogacze? Bo wyobraźcie sobie, że o, taki apartament, jak po prostu jak mamy tutaj, e, będzie chodził, moi drodzy, od siedmiu i pół tysiąca za metr kwadratowy. E, od, generalnie od sześciu, e, tysięcy euro za metr kwadratowy, ale to chyba bardziej te właśnie miasteczka, ale te właśnie domy tutaj, ale te apartamenty, moi drodzy, to nie. One będą dosyć, dosyć drogie. I zobaczcie sobie tutaj.
A teraz, moi, teraz, moi drodzy, powiem wam, kiedy będzie ukończony ten projekt. I będą takie dwa, dwie fazy tego projektu. I pierwsza faza będzie już ukończona w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i w ramach tej fazy będzie ukończona ta wieża Rivera, do której idziemy. No i ona ma być właśnie za rok, dokładnie mniej więcej tak za rok oddana do użytku. No i oczywiście te, te Little Athens, to jest właśnie, to są te budynki, które ja Wam wcześniej po-, pokazywałam, które znajdują się nad morzem. To są właśnie tysiąc, mniej więcej jakieś tysiąc, przeszło tysiąc, tysiąc sto piętnaście takich nowych rezydencji, które właśnie też mają być oddane już do dwudziestego szóstego roku. Jak żeście widzieli, no to tam już większość z nich już tak, tak stoi, mogłabym powiedzieć. Dobrze to wygląda. No i to, i to na pewno ma, ta faza ma dotrwać tak do dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. No i w dalszej perspektywie, bo ten, to miasteczko ma być budowane mniej więcej tak z, od piętnastu do dwudziestu lat, czyli mówią, że tak ma się skończyć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. No i tutaj, moi drodzy, będzie tutaj, no, będzie stał bardzo taki luksusowy hotel, Oriental, luksusowe rezydencje, jak tutaj widzicie po mojej prawej stronie. A teraz, moi drodzy, takie negatywne skutki w ogóle budowy tego miasteczka, bo to nie są tylko, tylko tak, że wiecie, że, że, że będzie dochód, że będzie wszystko ładnie, pięknie, no i to miasteczko będzie takie fajne i będzie przynosiło nam tyle kasiury, że ho, ho. I to jest tak, moi drodzy, czy to miasteczko naprawdę będzie piętnastominutowym miasteczkiem, ponieważ jest ono skierowane głównie do zamożnych mieszkańców i do turystów. Jaki, moi drodzy, taki zwykły obywatel Grecji może sobie tutaj kupić swój apartament? No bardzo mało, ja bym powiedziała, że tak, no może dziesięć procent społeczności, no ale jeśli chodzi o kre-, o emerytów, no to naprawdę nie. No chyba że emeryci z Niemiec, z Austrii, no oni się jak najbardziej tutaj mogą przenieść. No i właśnie jest nacisk na właśnie luksusowe mieszkania, kasyna, ekskluzywne udogodnienia korzystania i taka, wiecie, koncepcja tego piętnastominutowego miasteczka nie, nie ma, nie ma w ogóle i dlatego, że właśnie ludzie nie mają dostępu do, no wszystkie grupy społeczne nie będą miały dostępu do tego miasteczka. Chociaż projekt za, za, zaprojektowany jest, żeby był taką samodzielną dzielnicą, jest to ogromny y, rozmiar i ambitne zakresy tego może sprawić, że nie, nie będzie ono funkcjonowało jako miasteczko, tylko będzie... No a teraz, moi drodzy, w kontekście takim środowiskowym projekt mocno promuje swoje audyty, takie właśnie ogromny park, rodzime rośliny, odzyskiwana woda, ponowne wykorzystywanie odpadów, cele certyfikacji L E D, cele neutralności węglowej, no bo tutaj wszystkie budynki mają być zeroemisyjne. Ale moi drodzy, skala takiego rozwoju urbanistycznego zawsze wiąże się ze, ze, ze śladem środowiskowym, czyli ten termin greenwashing często pojawia się, gdy duże, nastawione na zysk projekty, dokładnie takie jak ten, podkreślają swoje zielone cechy wówczas, gdy ich ogólny wpływ, na przykład zwiększone zużycie wynikające właśnie z luksusowej turystyki. Moi drodzy, woda u nas jak bardzo podskoczy, to ja nawet tego nie chcę wiedzieć, jak oni chcą jeszcze tysiąc, Boże, milion turystów rocznie, żeby odwiedzały Ateny. To my, do tej, my w tym momencie mamy problem z, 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 z wodą, a co dopiero na, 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 na dłuższą metę naprawdę ten wpływ środowiskowy tego projektu, no na pewno, na pewno, wiecie co, wydaje mi się, że, z, że korzyści środowiskowe przewyższą koszty środowiskowe związane z takim dużym przedsięwzięciem. Jeszcze, moi drodzy, tak się zastanówmy, ponadto taki początkowy brak integracji tego projektu z, istnie-, z istniejącym już transportem publicznym z Aten. Przecież, no przecież tego nie ma. Tu, tu, tu albo jakiś autobus jedzie, no oczywiście, albo tramwaj, który się wlecze naprawdę bardzo, bardzo pomału. I to przydałoby się metro. Gdyby było metro, naprawdę byłoby dużo lepiej. I to, i, i wydaje mi się, że dopóki tego nie, nie zrobią, a to jest bardzo duża inwestycja. I na takie Ateny taka inwestycja, moi drodzy, jest chyba troszeczkę przewyższanie w ogóle samych kosztów, żeby oni się po prostu tak z tym miast-, żeby oni z tym miasteczkiem nie wyszli tak, jak wyszli z mm, olimpiadą, prawda? Też się po prostu przeinwestowali.
Moi drodzy, znajdujemy się przy wieży Riviera. Wieża ta osiąg- ma osiągnąć wysokość dwustu metrów i pięćdziesięciu pięter. Najprawdopodobniej, co uczyni ją najwyższym takim budynkiem w Grecji. Najbardziej aktualne źródła wskazują, że będzie tutaj sto osiemdziesiąt apartamentów. Wieża zaoferuje luksusowe rezydencje, w tym apartamenty od jedno do pięcioosobowych penthouse'ów. Wszystkie oczywiście z panoramicznym widokiem na ateńską Rivierę. W, w lipcu dwudziestego piątego roku, czyli no teraz, osiągnęła już połowę swojej wielkości i ma dwadzieścia pięć ukończonych pięter, nie wiadomo czy widać, ale jej wysokość wynosi sto trzynaście metrów kwadratowych. I teraz tak, moi drodzy, ile będzie kosztowało taki apartament? I tutaj tak, będą się wahać od czterystu tysięcy euro do dwudziestu pięciu milionów. Nieźle, co nie? Ciekawe, kogo będzie stać na taki apartament. A w tym momencie ja wam powiem jeszcze taką jedną bardzo ważną rzecz, która mnie tutaj zastanawia, co, jeśli chodzi o, to, o tą wieżę. Po pierwsze, moi drodzy, jeśli chodzi o trzęsienia ziemi, czy przy pierwszym lepszym trzęsieniu ziemi po prostu ta e, wieża po prostu nie runie, to po pierwsze. E, no a po drugie, moi drodzy, e, jak to się ma do tego, że Ateny mają być starym miastem, że Ateny nie mają mieć nic nowoczesnego, że to psuje całą, e, cały kontekst Aten jako starego miasta. No to wszystko po prostu jest e, no dziwne. Moi drodzy, mam nadzieję, że rozwiałam wasze wątpliwości co do tego, czym jest miasteczko piętnastominutowe, bo niektórzy z was myślę, myślą sobie, że to miasteczko to jest takie getto dla takich zwykłych Greków, że to jest taka, że to będzie tak, takie więzienie, gdzie po prostu nas wsadzą i będą, i będą nas monitorować, co my takiego robimy. Nie, moi drodzy, to nie będzie żadne getto, moim zdaniem oczywiście. To nie będzie ani więzienie, ani getto, ani dla takich zwykłych ludzi oczywiście. To, moi drodzy, będzie enklawa dla bogaczy. To przedsięwzięcie pochłonęło bardzo dużo pieniędzy i to przedsięwzięcie musi się zwrócić. To przedsięwzięcie jest przede wszystkim nastawione na zysk. Moi drodzy, tak jak kiedyś mówiłam, może to być także takim azylanckim schronieniem dla ludzi spoza Grecji, których po prostu społeczeństwo greckie nie za bardzo lubi, powiedzmy sobie tak bardzo prosto.
E, Na pewno, tak jak Wam powiedziałam, nie będzie to e, żadne getto, nie będzie to żadne więzienie. Tutaj są, moi drodzy, luksusy, tutaj jest, są pieniądze. E, moim zdaniem, moi drodzy, co się stanie? E, po prostu ta przepaść między biednymi i e, bogatymi ludźmi jeszcze bardziej się zwiększy. E, wydaje mi się, że nie sądzę, żeby zbudowali ścieżkę rowerową e, od centrum Aten e, do tego miejsca, albo połączyli ją nawet z tą ścieżką rowerową, która e, idzie do Glifady. Nie sądzę. E, Wydaje mi się, że to będzie takie oddzielne miasteczko, zupełnie oddzielone od e, Aten i że zwykli obywatele, tacy jak ja, nie będą mieli tam w ogóle nawet e, dojścia. E, Ja będę mogła sobie popatrzeć z daleka, e, jak tam jest, e, albo będzie trzeba mieć e, kartę członkowską, coś takiego, albo po prostu będzie trzeba e, płacić e, wstęp. E, Jestem ciekawa po prostu, czy ta inwestycja się z- zwróci e, i jak naprawdę, czy naprawdę będzie wyglądało to miasteczko tak, jak Wam pokazałam. Także, moi drodzy, ode mnie byłoby na tyle. Buziaki z Aten. Pa, pa!